Doktora Gustawa Hansa Grabera. Kto to jest? W Polsce na pewno nieznana postać. Nie wiem, czy ktoś słyszał już takie nazwisko. Jest to znany analityk, psychoanalityk z obszaru niemieckojęzykowego, z Bern, ze Szwajcarii. Doktor Gustav Hans Graber w 1924 roku napisał książkę Ambiwalencja dziecka. Doktor Graber był znakomitym obserwatorem klinicznym i zaobserwował, zwłaszcza u swoich pacjentów, dzieci, że wchodzą one w tak zwany stan totalnej regresji. To znaczy w stany takiej regresji, które przypominają uwarunkowania wewnątrzmaciczne. Co to znaczy? Że dzieci wchodziły w bezruch, że przestawały prawie oddychać, że miały bardzo przyjemne odczucia zmysłowe, cielesne, sensomotoryczne, że nie chciały wychodzić z tych stanów, że odrzucały kontakt werbalny, że miały wrażenie, że znajdują się w bardzo głębokiej harmonii ze sobą samym i nie chciały, żeby im przeszkadzano, że tak powiem, kontaktem zewnętrznym w tych stanach, ponieważ czyniły te stany je szczęśliwymi. I w ten sposób Graber zaczął obserwację, infant observation, to jest definicja od Sterna, ale tu mieliśmy właśnie dzięki temu Graberowi obserwacje dokładne tych stanów klinicznych, tak zwanego totalnego regresu. I Graber napisał całe tomy na temat takich klinicznych obserwacji. Nie było to pierwsze dzieło, ponieważ przed nim już byli też autorzy, ale było to pierwsze dzieło, które naprawdę dawało głęboki wgląd, że tak powiem, w tak zwaną pamięć utajoną, które pokazywało, że jesteśmy w stanie zreprodukować, że tak powiem, wycinki, urywki, fragmenty przeżywania pierwotnego tak zwanego. I od tego, ponieważ jestem szczęśliwą posiadaczką tej wizytówki, chciałam przekazać Państwu od tego Hansa Grabera serdeczne pozdrowienie. <laughs> Okay. Zatem idziemy dalej. Teraz w 1924 roku, to jest bardzo ważny rok dla rozwoju psychologii prenatalnej i okołoporodowej. Dlaczego? Ponieważ w tym właśnie roku również Otto Rank, słynny uczeń Freuda z Wiednia, napisał swoją książkę Das Trauma der Geburt, czyli Trauma narodzin. Nie wiem, czy ta książka została przetłumaczona na język polski. Nie wiem, czy w ogóle Otto Rankiem ktoś się w ogóle w Polsce zajmuje. Otto Rank ma kluczową pozycję, jeżeli chodzi o kliniczne obserwacje razem z Gustawem Graberem stanów pacjentów w czasie psychoanalizy. Na co wpadł właściwie Otto Rank? Zaobserwował on mianowicie, że pod koniec psychoanalizy reaktywują się u pacjentów, że tak powiem, z powodu grożącej separacji, to znaczy skończenia psychoanalizy, sny o typowej treści porodowej. I stwierdził on, że muszą w takim razie lęki separacyjne u tych klientów pojawiających się w związku z zakończeniem psychoanalizy być w jakiś sposób związane z traumą narodzin, ponieważ tak jak pacjent się czuł tak jakby miał być narodzony, opuszczając, że tak powiem, to łono, i dlatego zarówno Graber, jak i Otto Rank zauważyli w swoich obserwacjach, przez swoje obserwacje kliniczne, że właściwie psychoanaliza zarówno dzieci, jak i dorosłych przypominała u takich klientów bardzo często sytuację wewnątrzłonową. Tak jakby cały proces terapii lub psychoanalizy był symbolicznym regresem do łona matki. A koniec tego procesu reaktywował, że tak powiem, fragmenty traumy porodowej. I stąd właściwie zaczęła się w zalążku ta rewolucja wprowadzenia, że tak powiem, tej teorii powstawania pierwotnych lęków przez traumę porodową, którą na początku, jak już mówiłam, Freud przyjął do swojego repertuaru, jak to inaczej powiedzieć, jednak później, jak twierdzą do dzisiaj badacze, że tak powiem, opiniodawcy Freuda i Ranka, jak wiecie Państwo, został on wyrzucony również z Wiedeńskiego Towarzystwa Psychoanalitycznego z całą rzeszą innych niewygodnych uczniów, ponieważ, i to jest dzisiejsza interpretacja wielu psychologów prenatalnych, prawdopodobnie Freud sam nie miał opracowanej swojej traumy porodowej, a wypieranie tej traumy, jeszcze raz podkreślam, jest kolektywne dla nas wszystkich, ponieważ nie ma bardziej nie ma większej bezradności jak w okresie prenatalnym, ponieważ my znajdujemy się w całkowicie zależności od tego, jaka jest matka. Mówimy o wewnątrzmacicznej reprezentacji matczynej jako o zespole podświadomych informacji, które dziecko wyłapuje, ponieważ dziecko, żeby przeżyć, musi zidentyfikować się z tą reprezentacją, czyli z czym tak zwanym, my nazywamy to dzisiaj podświadomością prenatalną. To słowo podświadomość prenatalna zostało ukształtowane, pierwszy raz je słyszałam przynajmniej na żywo, w 2005, w roku 2002 przez badacza mózgu z niemieckiego obszaru językowego Geralda Hüthera. On się właśnie zajmował bardzo sukcesywnie właśnie badaniem stanów prenatalnych i tego rodzaju świadomości i również ich interpretacją w kontekście neuronauki. Okay? I Nie. Teraz chciałam Państwu króciutko, nie wiem, na ile to jest interesujące, proszę Państwa, jeżeli nie interesuje Was coś, powiedzieć, że mam iść dalej, ponieważ mam tu dużo materiału zarówno teoretycznego, ale również bardzo dużo materiału klinicznego. Na końcu wykładu chciałabym Państwu pokazać materiał z arteterapii, który pokazuje, jak pacjenci przypominają sobie, wchodząc w regresję, a nawet bez regresji, będąc już w stanie regresji, bo my przyjmujemy, że bardzo wczesna trauma powoduje, że pacjent przychodzi do nas jako do psychoterapeuty czy psychoanalityka już w stanie regresji i że właściwie wprowadzać go w regres nie ma sensu, bo można już pracować z gotowym materiałem, jeżeli już przychodzi do kogoś wyspecjalizowanego. I dlatego ten materiał kliniczny może dla Państwa byłby interesujący, dlatego że dowiedziałam się właśnie, że nie ma jutro rzutnika, żeby pokazać Państwu tego materiału, a mam tych zdjęć całą masę, zbieram je w celach publikacji w przyszłości, ponieważ są to materiały dla mnie sensacyjne, dokumentujące czasami jeden do jednego fragmenty traumy prenatalnej albo okołoporodowej. I zobaczycie Państwo sami, jak Wam pokażę protokoły takich sesji, które zakończają się nierzadko u klientów utalentowanych właśnie produkcjami arteterapeutycznymi, ale często również pisaniem protokołów słownych, które dokumentują ten rodzaj przeżywania. Okay? A zatem, jak Państwa coś interesuje, proszę mi natychmiast powiedzieć, dlatego że mamy materiał kliniczny, tak?
Dalej, dalej.
Dalej, dalej, dalej. Ale szybciutko jeszcze powiem tylko najważniejsze. Tak, okej. Czyli Państwo tu przeczytali już sobie, tak? Na szczęście jest po polsku, można już wszystko przeczytać. I teraz wiecie, czym ten rozwój USG, ta neuronauka, o czym ja chcę teraz powiedzieć? O tym, że badanie stresu, nauka o mózgu, badania okresu niemowlęcego.
Jurek, daj cały ekran, przepraszam, daj cały ekran.
Slideshow.
Tu na samym dole jest taki, nie.
Co Państwo sobie życzą teraz?
Na dole, no i teraz.
Tu?
Lewo, w lewo, w lewo. Nie, to jest pierwsze, drugie, trzecie, trzecie. Tu, brawo.
Zaciągnę część. A zatem, historia psychologii prenatalnej. Co tu jest najważniejsze? Mówiłam, że w 70. latach powstało to towarzystwo i nie powiedziałam jeszcze, kto przyczynił się do założenia tego Towarzystwa Psychologii i Medycyny Prenatalnej Porodowej. A propos, w Krakowie znajduje się od wielu lat pod kierunkiem profesora Klimka, że tak powiem, również filia tego towarzystwa międzynarodowego, aczkolwiek przypuszczam, że nie współpracują oni za bardzo z psychologami, bo inaczej słyszałabym to już od pana Korzewskiego. Niemniej w Krakowie w 1998 roku odbyła się wielka międzynarodowa konferencja mówiąca właśnie o życiu prenatalnym i okołoporodowym. I na tej konferencji było dużo przedstawicieli tego towarzystwa i Słyszałam bardzo dobre opinie o tej konferencji. Teraz tak, w latach, tutaj Państwo macie między 24 rokiem a 60 opisany wpływ psychoanalizy na psychologię prenatalną z takimi nazwiskami jak Jung, Adler, Freud, Ferenczi. O tym konflikcie już mówiłam. Nie znacie Państwo na pewno, albo przynajmniej w dużym stopniu prawdopodobieństwa nie znacie Państwo nazwiska Nandor Fodor. Napisał on świetną pozycję po angielsku. To był Węgier, który mieszkał w Stanach Zjednoczonych, pod tytułem The Search for the Beloved. I ta książka jest naprawdę sensacyjna, ponieważ to jest pierwszy opis konceptu traumy prenatalnej. I dlatego dla mnie on jest jednym z najważniejszych pionierów psychologii prenatalnej. Jego uczeń Francis Mott też ma kluczowe znaczenie dla rozwoju rozumienia życia płodu, psychicznego życia płodu, ponieważ on pierwszy powiedział, że obiekty prenatalne jak pępowina czy placenta mają kluczowe znaczenie, ponieważ to jest pierwsza więź zarodka właściwie z obiektem, który można dotknąć, zobaczyć, poczuć. Wiecie Państwo, że może z filmów opisujących życie niemowlaków, nie niemowlaków, tylko bliźniaków, że bliźniaki mogą już jako komórki albo zespół komórek komunikować ze sobą. Że interakcja, że tak powiem, to są badania Alessandry Piontelli z Włoch. Natomiast jeżeli chodzi, o czym ja teraz mówiłam, żebym się zgubiła, o Motcie, że pępowina i placenta są nie tylko obiektami prenatalnymi, że również przez pępowinę...
Łożysko znaczy. Łożysko. Łożysko, placenta.
Łożysko. Placenta się nie mówi? Aha, przepraszam Państwa, że pępowina i łożysko mają kluczowe znaczenie również jako nośnik informacji o podświadomości matki, lecz również przede wszystkim jako kontakt, my rozumiemy to jako kontakt emocjonalny. To znaczy, że to, co łączy matkę z dzieckiem już od okresu implantacji, że tak powiem, czyli zagnieżdżenia zarodka, tak, podlega ciągłemu rozwojowi i że przez pępowinę i placentę płynie cała komunikacja emocjonalna między matką a dzieckiem. A tematem mojego wykładu między innymi jest, jaka to jest komunikacja i w jaki sposób my ją jeszcze pamiętamy. Teraz mamy jeszcze, Państwo słyszeli o Grofie, prawda? Psychiatra czeski, który pojechał do Stanów Zjednoczonych, zrobił tam wielką karierę w latach, pod koniec lat 60. Eksperymentował on z LSD, jak to się mówi?
Na razie tak, dokładnie.
LSD. Oczywiście, że to było wszystko pod znakiem zapytania, ale niemniej odważył się on jako pierwszy pracować z psychotykami. Nieraz pracowało trzech terapeutów w stanie Psychozy aktualnej i że on pierwszy, jako jeden z pierwszych zaczął stosować artoterapię w sensie wyrazu swoich obrazów wewnętrznych w czasie przeżywania, w czasie regresu. I ten Stengrow był w latach 80. też w związku z rozwojem humanistycznej psychologii.